Główne głośniki od modulacji. Tutaj mamy klakson. 3200 litrów na minutę.
3000 GCBA Scania 8 3x60. Zaczynamy od pokazu sygnalizacji świetlnej dźwiękowej. Jest ze mną Szymon, WISS Wawrzaszek.
Cześć, cześć wszystkim, dzień dobry.
Szymonie, zróbmy taki przegląd samochodu, opowiesz o podstawowych parametrach. Zacznijmy sobie, wejdźmy do kabiny, ale zanim wejdziemy od kabiny, powiedzmy coś tutaj o przodzie. Wyciągarka, oświetlenie, co tutaj możesz ciekawego powiedzieć? Też głośniki niskotonowe, gdzie są usadowione. Co widzimy tutaj?
Tak, to zrobimy krótką prezentację. Witam wszystkich, cześć. Znajdujemy się na stanowisku WISS-u na targach Kielce. Przed nami samochód ciężki ratowniczo-gaśniczy. 8300 litrów wody na samochodzie, 10% środka pianotwórczego, pompa o wydajności 6000 litrów na minutę. Z przodu, tak jak już rozmawialiśmy i pokazujemy, wyciągarka w obudowie kompozytowej o uciągu 8 ton
Z jakiej firmy?
z firmy Dragon Winch.
Okay. Dobra, tutaj,
Głośniki niskotonowe, całe niskotonowe mamy tutaj po prawej, po lewej stronie.
który to jest niskotonowy? To?
Główne głośniki od modulacji z modulatora Federal PA300. Poniżej widoczne zraszacze, tak jak jesteśmy tu już na dole. Lampy dalekosiężne, halogenowe 4 na belce Truxa. Oświetlenie wciągarki z przodu.
Belka ta, jak się nazywa?
Belka Trux. 4 lampy halogenowe, dalekosiężne. Samochód jeździ w jednostce OSP Głowaczów.
OSP Głowaczów. Okej. Wejdźmy teraz do środka, do samochodu, wejdź na miejsce kierowcy.
Ja podejdę z tej strony.
Dobra.
Jesteśmy w środku Scanii, którą przed chwilą oglądaliśmy na zewnątrz.
Jedziemy.
Możecie zobaczyć mocowanie sprzętu. Cały zestaw PSPR-1 znajduje się w kabinie. Przed moimi oczami zaraz pokażemy torba.
Pokaż, możesz mówić, no.
Cała akcja, wszystko co dotyczy zestawu PSPR-1 znajduje się w kabinie. Miejsce do przewożenia torby, szyn Kramera oraz deski, wszystko znajduje się w samochodzie. Spersonalizowana Półka kabinowa ze złączami USB z gniazdami 230 V dla strażaków, żeby w każdej sytuacji mogli sobie coś podładować, czy nawet jakieś swoje prywatne rzeczy, telefony, miejsce mocowania luźnego sprzętu, oświetlenie kabiny czerwone, nieoślepiające kierowcy na dojeździe w nocy.
Tak.
4 mocowania aparatów, aparaty z butlami kompozytowymi i stalowymi pasują tutaj idealnie. Między czterema aparatami znajduje się przestrzeń do przewożenia zapasowych butli, dokładnie 3 sztuk, tyle nam tutaj wchodzi.
Okej.
Tak jak widzicie, na górze miejsce na, no w tym przypadku akurat szyny Kramera, każdy inny luźny sprzęt również tutaj znajdzie swoje zastosowanie. Pod siedzeniem skrytka przeznaczona na jakiś luźny też sprzęt według uznania.
Czyli zaczekaj, przerwę. Czyli mamy 4 butle już od razu na noszakach, przygotowane dla ratowników i od razu są 3 w zapasie, więc z tyłu mamy 7 butli.
Tak, dokładnie.
Takiego rozwiązania nie widziałem. Coś teraz powiem o gniazdach USB.
Ok?
Może wydawać się to prozaiczne, ale strażak jak jest przy długotrwałej akcji, no to czasami potrzeba chociażby, nie wiem, doładować telefon, doładować latarkę lub inne rzeczy, które są wykorzystywane poprzez ładowanie przez gniazdo USB, więc to zapewnia, poprawia komfort pracy. Tutaj ile mamy gniazd? 230 V, 4 i od razu każda rota ma zestaw do ładowania radiostacji nasobnych.
I latarek.
To rozwiązanie, nie widziałem nigdy czegoś takiego, ale te grzyby, wydaje mi się, wręcz jestem pewien, że służą do tego, żeby zamocować na nie hełmy, czyli i kierowca, i dowódca może zamocować sobie hełmy.
Dokładnie tak.
Z doświadczenia, jak jeździłem z przodu jako dowódca, no to powiem Ci, że bardzo często albo inaczej, hełm woziłem albo na podszybiu, albo między stopami i było to niewygodne, więc to rozwiązanie jest bardzo ergonomiczne i bardzo wygodne. Tutaj pod tą blachą, w tej skrzyni co się znajduje?
Pod tą blachą, pod tą skrzynią znajduje się cała elektronika i generalnie rzeczy, które dotyczą wszystkiego, co się dzieje na samochodzie pod kątem elektroniki, sterowania, wiązki kablowe. Generalnie serce, jeśli chodzi o zabudowę i elektryczne tematy w samochodzie, znajduje się właśnie tutaj.
Ok, teraz powiedz tak, co to za monitor?
Do czego?
Standardowy monitor ze Scanii, tu nie ma co o tym powiedzieć.
Ale co to jest? Radio, tak? Co tutaj na tym się wyświetla?
Monitor w kabinie Scania z podłączeniem kamer cofania bądź kamer w systemie 360. Pełny podgląd parametrów, standardowy wyświetlacz zamocowany.
Tutaj dowódca co ma?
Dowódca ma, jak weźmiesz palec, to będę widział. Dowódca ma trąbę oraz możliwość włączenia sygnałów niskotonowych.
Niskotonowych, ok.
Kierowca ma dokładnie to samo, z możliwością włączenia wszystkich świateł, sterowania trąbami, światłami z przodu i dodatkowymi funkcjami.
Takie rozwiązanie widzę pierwszy raz, bo we wszystkich samochodach, na których służyłem, jeździłem, to uruchomienie klaksona mieliśmy tutaj w stopie. Nie mówię, czy to jest źle, czy dobrze, tylko po prostu mówię, że takie rozwiązanie widzę pierwszy raz. Tutaj, co to za panel?
To jest główny panel informujący kierowcę obsługującego cały samochód o wszystkich parametrach. Lewa część dotyczy włączenia autopompy, otwarcia głównego zaworu i zraszaczy na samochodzie. Górne panele, piktogramy mówią o zagrożeniach. Mam tutaj na myśli otwarcie skrytek i parametrów. Jakby piktogram pokazuje to, co się na samochodzie dzieje. Włączone światła, otwarte żaluzje, otwarte podesty. Z prawej strony tego wyświetlacza mamy możliwość włączenia dodatkowego oświetlenia, plus w czasie rzeczywistym podgląd parametrów autopompy, ilość wody oraz środka pianotwórczego.
Teraz kilka słów o skrzyni biegów.
Skrzynia biegów w tym samochodzie jest automatyczna, skaniowska, standardowa skrzynia 12-biegowa, automatyczna z możliwością redukowania i zmieniania manualnie biegów.
To gdzie się tu, szanowny, wrzuca na ten parking i inne rajdy?
Całość sterowania jest tutaj, dźwignia zmiany biegów jest z prawej strony kierownicy, do przodu, neutral, do tyłu, możliwość zrzucenia biegu, włączenia retardera.
To pokaż, szanowny kolego, w jaki sposób uruchamiamy sygnalizację dźwiękową i świetlną. Zaprezentuj z perspektywy kabiny.
Włączamy sobie oświetlenie niebieskie. Widzę naprzeciwko na samochodzie, że się odbija na niebiesko, więc wiem, że się świeci, plus mamy potwierdzenie
Potwierdzenie gdzie?
piktogramami.
Ok, jest, no.
Świeci się zielona dioda. Tutaj mamy klakson.
Ok. Niskotonowy sam można włączyć?
Zaraz włączymy i serce i sterowanie całym dźwiękiem, który słyszymy przed samochodem, odbywa się z Federala PA300.
I teraz włączamy niskotonowe.
Zajebiście, super. I wyłączamy. Dobra, Szymon, zapraszam na zewnątrz. Jeszcze parę informacji tutaj z zewnątrz, coś poopowiadaj o skrytkach, o rozwiązaniach. Pierwsze, co rzuca mi się w oczy, co to jest? Co to za diodowy?
Z boku zabudowy mamy wyświetlacze LEDowe, wodowskazy i pianowskazy, mógłbym to tak nazwać. LEDowe wyświetlacze pokazują poziom, ilość środka gaśniczego, który i w jakiej ilości znajduje się na samochodzie.
Który gaśniczego środka, który pianotwórczego?
Woda, piana.
Woda, piana, okej, dobra. Mocowania sprzętu.
Mocowania sprzętu, samochód ciężki, gaśniczy, tak jak mówiliśmy, więc dużo węży. Mocowanie 110, 75, 50, dwójek. Na tym samochodzie zostało tak rozwiązane. Skrzynie na dodatkowy podręczny sprzęt, między innymi armatura, dodatkowe butle, czy kompozytowe, czy stalowe wchodzą tutaj bez problemu. Montaż pił, cała tematyka dotycząca pił znajduje się w jednym miejscu, oleje, smary, również skrytki, również skrzynki na górze na dodatkowy sprzęt. No i przechodzimy tak naprawdę teraz do serca tego samochodu, czyli do pompy i przedziałów armaturowych. Nasady tłoczne, nasady ssawne możecie zobaczyć. Nasady ssawne i zasilanie zbiornika z hydrantu, 110, 75, podstawowa armatura, rozdzielacze, prądownice, dwie nasady tłoczne możecie tutaj zobaczyć z tej strony.
Stawne. Przechodzimy teraz do przedziału autopompy.
Przechodzimy do przedziału autopompy i sterowania autopompą. Tutaj generalnie dzieje się magia. Cały komputer, wszystko dotyczące zabudowy znajduje się z tyłu. Prosty panel, prosta obsługa. Niebieskie piktogramy dotyczą rzeczy z wodą, żółte dotyczą piany. Włączanie, wyłączanie silnika, załączanie autopompy, wszystko możemy obsłużyć stojąc poza samochodem na zewnątrz. Wejście na dach, drabina rozkładana pod kątem.
Na dachu mamy działko wodno-pianowe. Jaka wydajność działka? 2,5 tysiąca?
3200 litrów na minutę.
Tak wygląda działko wodno-pianowe. Mocowanie drabiny. Okej. Tutaj pozostałe samochody WISS Wawrzaszek.
Dawno nie.
Okej. Dobra, to będę schodził na dół. Okej, i zamykamy. Zamykamy drabinę. Zamknięta.
Mocno do siebie.
Mocno po prostu, tak? Okej. Dobra. Mamy, o, tu mamy jeszcze diodę.
Lampa obrysowa tylna. Jesteśmy teraz z prawej części samochodu. Zwijadło szybkiego natarcia 20-metrowe,
Grube.
dużej wydajności.
No, mocne, mocne.
Mocowanie prądownic, ciekawe rozwiązanie.
O, proszę pokazać.
Ciekawe rozwiązanie.
Okej.
I prądownicę mamy w ręce.
Dobra. I kolejne dwie skrytki otwarte. Skrytka na sprzęt burzący. Okej. I
I z przodu miejsce przygotowane pod sprzęt.
agregat oddymiający. Okej, tutaj samo wskaźnik piany i środka mianotwórczego i wody.
Dokładnie, z jednej, z drugiej strony.
Dobrze. Dziękuję Ci bardzo za tak szczegółowe informacje.
Proszę bardzo.
Choć jeszcze kończące ujęcie.